Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Błogosławieństwo jako forma liturgiczna towarzyszy nam od czasów średniowiecza. Przez benedykcję, czyli przez błogosławieństwo, rzecz, przedmiot nie otrzymuje jakiejś fizycznej czy substancjalnej mocy, ale otrzymuje cechy moralne i religijne. Rzeczy poświęcone stają się znakami, które wskazują na skutki duchowe. Człowiek poprzez błogosławieństwo realizuje własne uświęcenie i oddaje cześć należną Stwórcy, bo dobrze wie, że stworzenie bez Stwórcy zanika. Człowiek doświadcza prawdy, że Pan Bóg tak cudownie stworzył świat. Myśl przewodnia obrzędu poświęcenia pól to przede wszystkim wdzięczność Panu Bogu za dzieło stworzenia. Po drugie, za ziemię, która wydaje plon, który żywi każdego człowieka bez wyjątku. Ale z drugiej strony jest to prośba o uświęcenie pracy rolnika i także prośba o to, aby odpowiedzialnie i odpowiednio rozdzielano plony ziemi całej ludzkości. Kiedy szukamy podstaw biblijnych, to należałoby zajrzeć do modlitwy Beraka, błogosławieństwa, gdzie naród wybrany dziękował Panu Bogu za jego opiekę, przyzywając te wielkie dzieła, które Pan Bóg w ich historii uczynił, i w ten sposób także prosili o dalsze błogosławieństwo Boga Ojca, przewodnika narodu. Tę modlitwę także, tą modlitwą modlił się także Jezus Chrystus, kiedy rozstawał się ze swoimi uczniami, przyzywał błogosławieństwa, dziękował Ojcu za obecność w swoim życiu. Prosił o obecność Ojca w życiu apostołów i także tych, którzy dzięki nim będą wierzyć w Chrystusa i wierzyć w Boga. Dlatego święty Piotr przypomina nam: błogosławcie, a nie złorzeczcie. Obrzęd błogosławieństwa rozpoczynał się około 25 kwietnia w święto świętego Marka Ewangelisty, a kończył się ten okres, w którym dokonywano poświęcenia pól gdzieś w oktawie Bożego Ciała. Wtedy to do procesji, do czterech ołtarza zanoszono modlitwy przed tron Boga, dziękczynne, błagalne. Najczęściej przy ostatniej stacji była odprawiana msza święta i wtedy śpiewano suplikacje. A więc Obrzęd błogosławieństwa pól to jest wyjątkowa okazja, żeby podziękować Bogu za to, że otwiera swoją rękę i karmi dosyta wszystkich ludzi bez wyjątku, że Jego słońce wschodzi nad wszystkimi bez wyjątku i kocha każdego.